Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hellish Quart. I tak wiem, że zakończyliśmy ostatnio tą serię, ale weszła aktualizacja, więc stwierdziłem, że sobie zagramy. Bo wchodzimy w walkę tutaj i tu jest taki fajny tryb, gdzie możemy poznać e, różne historie naszych postaci. Każdy ma tutaj jakąś swoją historyjkę. Jak się ją wybierze, niestety tych dwóch dalej nie można. Jeszcze na nie trzeba czekać. Ale doszła jedna nowa, czyli Jędrek. I myślę, że sobie dzisiaj nim zagramy, tym bardziej, że tutaj jest też, yy, z tego co się zorientowałem, boss na końcu. A więc gdzieś tu nie wiem, jakie tam weźmiemy. No i musimy do tej walki z tym bossem dotrwać. O właśnie, każdy ma swoją historię. Możemy przeczytać, kiedy Jędrek jeszcze jako mały chłopiec zobaczył drużynę Samuela Zborowskiego i Jakuba Jakuba Sień... ma skomplikowane nazwisko, Sienieńskiego, od razu zapragnął takiego zawadiackiego życia pełnego walki, przygód i bogactwa. Uciekł z rodzinnej wsi i kręcił się wokół obu najemników. Wykonywał różne drobne zadania, aż wreszcie stał się niezastąpionym łącznikiem między szlachcicami a światem zbójników, złodziei i wszelkiej maści złoczyńców, których usług Samuel Jakub często potrzebowali. Kiedy Samuel zniknął, Jędrek pozostał przy Jakubie Sienieńskim. Sienieńskim. Teraz Samuel powrócił, Jędrek miał za zadanie dowiedzieć się wszystkiego o jego planach i upewnić się, że lokalni zbójnicy dalej są lojalni wobec jego pana. Taka jest historia Jędrka. Tu każdy, jak mówię, bohater ma swoją jakąś historię, motywy. Tutaj niefajne w sumie jest to, że jest możliwe, że na przykład będziemy walczyli z drugą tą samą postacią, czyli jak będę walczył Jędrkiem, na przykład mogę walczyć z Jędrkiem dwa zero. To tak kiepsko trochę. Nauczyłem się paru nowych technik. Tu możemy G i H atakować, ale również Y, nie Y, tak Y, ale jeszcze literką T. Czyli Y, T, G, H możemy tutaj walczyć z naszym przeciwnikiem. O, pięknie. Też morale mamy. No i standardowo do trzech walk musi tutaj dojść. Zobaczmy, czy znowu uda nam się tego pana tutaj pokonać. O, znowu. No, no to tutaj łatwo poszło. Będę musiał w ustawienia wejść, tą muzykę nieco wyciszyć. Dobra, teraz walczymy z Barbaszem. Tylko niech się załaduje.
To jeszcze tylko wezmę... Aha, nie, nie ma tej... Dobra, to trudno, to walczymy. Uhuhu. No, dobrze mi idzie zaskakująco. Ła, dobra. O, dobra. Poszło. Boss jest generalnie tutaj na końcu tutaj. No nie pamiętam, ile dokładnie przeciwników musimy pokonać, ale kilku. Zanim dojdziemy do bossa. O, tutaj Barabasza też żeśmy pokonali w miarę szybko. Bez większych problemów. O nie, teraz będzie Marta. Strasznie długie ostrze. Dobra, tutaj hop. O, pięknie. Ja nie wierzę, to ja siebie nie poznaję w tej grze. Tak naprawdę poza odcinkami to nie grałem jakoś dużo więcej, a tutaj w sumie albo postać taka dobra, albo ja jestem taki dobry. Jak zmrużył oczy. Jacek. A chyba będzie ostatni taki zwyczajny pojedynek, później już będzie walka z tym bossem, tak mi się coś... Tak mi się coś wydaje. Ale pewności nie mam. Ale chyba były właśnie takie cztery pojedynki i później dopiero walka z bossem. Dobra, panie Jacek, pokaż co potrafisz. No, no nie powiem. Dzisiaj coś dobrze mi idzie. No to bossa powinien też szybko pokonać.
Całą rękę odkroiłem? No nieważne. Tak na dobrą sprawę. Wygrałem i to się liczy. Jeszcze Laszlo. Dobra. No może po Laszlu będzie dopiero boss. To fajna mapa. Dobra, panie Laszlo, pokaż co potrafisz. A. Jędrek znowu wygrywa. O, o. No nie, czyżby szczęście Jędrka się właśnie miało skończyć? Niemożliwe. Może spróbujemy nieco innych ciosów. Dobra, teraz poszło. No nie powiem, robi się nerwowo. Pan Laszlo jest ciężkim przeciwnikiem. Haha, ale żeśmy go teraz zrobili. Jędrek wygrywa po raz kolejny. A jeszcze Izabela, dobra. Bossa jeszcze nie ma. O, tu też pięknie. Kolejne zwycięstwo Jędrka. Pięknie. No i super. Izabela też pokonana. Teraz będzie walka z bossem? Tak, teraz będzie walka z bossem. Będzie cutscenka, także trochę głośniej zrobię.
Ty! Mówiłem, że zabiję was wszystkich. Wasze dzieci i żony. Ojców i matki. Wstawaj!
No i to właśnie mamy walkę z bossem.
Chodź pan, chodź pan. Przegramy, to się nic wielkiego nie stanie, będzie można jeszcze ała raz. No panie Jędrek, skup się. Ała. A, a trzeba będzie jeszcze raz. Dawaj go. Tak pięknie szło, no. Teraz Jędrek ma jakieś problemy. O, dobra.
Nieźle. Widać, że ktoś więcej upada. Nic ci to nie pomoże. Dobra, giniesz.
Jeszcze zobaczymy. Dobra, panie Jędrek. Lecimy. Nie damy się pokonać temu. O właśnie. No, uparty ten pan. No, panie Samuel.
Prosto do piekła.
No i tutaj też mamy tekst. Jędrek stał nad ciałem Samuela, swojego dawnego pana, a teraz wroga. Walka była długa i wyczerpująca, ale Jędrek wyszedł z niej zwycięsko. Spojrzał na pokonanego Zborowskiego, czując mieszankę triumfu i smutku. Jędrek zdawał sobie sprawę, że jego działania będą miały konsekwencje. Zabicie szlachcica było przestępstwem karalnym śmiercią. Kara... karalnym... O, śmiercią. Wiedział, że nie może dłużej pozostać w służbie u Jakuba Sienieńskiego. Został schwytany i powieszony. Miał tylko jedno wyjście. Aha. Zostałby schwytany i powieszony, miał tylko jedno wyjście, powrót do domu w Karpaty. No więc tak się prezentuje walka z bossem i te historyjki, które uważam, że są naprawdę ciekawe. Jak ktoś ma grę, to zachęcam do przeczytania sobie. No i chyba sam będę musiał stoczyć jeszcze kilka pojedynków z naszym Samuelem. Jak tu spojrzymy. Tych postaci jest kilka, żeby przeczytać sobie, wiadomo, wszystkie historie to na początku, przed ukatrupieniem Samuela i po. Także trochę będę musiał powalczyć. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale z innych gier i w ogóle.